Um, <clears throat> no, cześć widzowie. Ja WiktorrPL Minecraft. I teraz już chyba nie będę WiktorrPL Minecraft. A z jakiego powodu? Zaraz wam powiem. Więc patrzcie. To jest kanał WiktorrPL Minecraft. I to jest ten kanał, który teraz używam. Co się z tym kanałem stanie? Będzie zmieniona nazwa i będzie zmienione, e, no wiecie. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy zmieniam nazwę kanału i szczególnie tutaj obraz kanału. E, no, no niestety, no niestety albo niestety, ale e, pozostałe filmiki, na przykład, no poczekajcie, zacznijmy od początku. Przepraszam, że e, nie wrzucałem filmików od kilku dni, no ale no niestety. Jakoś tutaj robię wyświetlenia i tak dalej, więc te wyświetlenia zostawiam, już nie chcę ich tracić. Yy, nic nie będę usuwał, nic, po prostu wszystko zostanie, tylko jedynie yy, kanał zmieni nazwę i będzie gdzie inaczej wyglądał. Na przykład te inne filmiki, to co właśnie było, po prostu wszystko zostanie. Będzie przywitanie tam, siemanko, wszystko zostanie. Teraz będzie Keefser. E, no teraz będzie inna nazwa kanału i w ogóle. Kanał się zmieni, wszystko się zmieni, po prostu wszystko. Oprócz filmików, oprócz filmików. No, filmiki nie będą usunięte, wszystko zostanie, jedynie, powtarzam kolejny raz, nazwa, kanał będą inni. W ogóle. Yy, no tak. Więc to jest pierwsza zmiana tego kanału. No i tyle mogę powiedzieć na temat mojego kanału i to już ostatni raz, kiedy widzimy WiktorrPL Minecraft. I teraz, zaraz zobaczycie Keefser. A i właśnie zobaczycie.